Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest osoba, jest człowiek, który przed wejściem, przed nagraniem powiedział, że nie ma czasu, aby korzystać za dużo z komputera, także niezbyt często ogląda telewizję, ale całe szczęście ma czas, aby robić fantastyczne zdjęcia. Od czasu do czasu mamy możliwość na bieżąco śledzić to co robi, bo jest aktywny na Facebooku i umieszcza tam swoje fotografie, swoje przemyślenia. A teraz to, co zrobił przez lata, to, co zbierał na swoich twardych dyskach, uwiecznił w formie książki. Moim i Państwa gościem jest Michał Statkiewicz. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Michał, w ręku właśnie, w rękach trzymam chyba kawał Twojego życia, coś, co zbierałeś na pewno nie przez 2 tygodnie, ani przez miesiąc. Zdjęcia, zapisy, przemyślenia. Długo na pewno zastanawiałeś się, co w tej książce pokazać. Chciałbym Cię najpierw zapytać właśnie o to, co trzymam w ręku i co tak naprawdę w tej książce, w tym albumie się znajduje.
Witam jeszcze raz serdecznie. Co się znajduje i ile to trwało? Faktycznie to nie były 2 tygodnie, czy nawet 2 miesiące. Od pomysłu do dziś minęły prawie 2 lata, można powiedzieć, prawie 2 lata. A niektóre z tych zdjęć, które są zawarte, są znacznie starsze. Jednak przewaga jest robionych współcześnie. Co zawiera? Oprócz tego zawiera, tak jak powiedziałeś, sporą dawkę, ja to nazywam tego, co się dzieje w głowie człowieka, który łapie za aparat. Jest mnóstwo książek, mnóstwo albumów, które o fotografii opowiadają technicznie, opowiadają o wartościach artystycznych, jakie zawarte w nich zdjęcia niosą, ale niewiele jest rzeczy, które traktują o tym, co się dzieje w głowie człowieka, który zabiera się za utrwalanie jakichś emocji w swoich kadrach. I taką próbę chciałem podjąć, pisząc to, co dopisałem do zdjęć, które możemy teraz oglądać.
Michale, tutaj oglądając ten album widać, że to są takie przeglądy tak naprawdę tego, co gdzieś tam masz na pewno w głowie, ale także spostrzeżenia tego, co ciebie otacza, tego świata, który napotykasz na co dzień. Co tak naprawdę chciałeś pokazać właśnie tymi zdjęciami? Co tak naprawdę z tego wszystkiego płynie?
Jest to tak, to są rzeczy, które mnie otaczają, to jest taka przyziemność nasza.
Bo i tak w tym momencie mojego życia, że tak powiem, artystycznego, taka jest moja recepta na fotografowanie. Nie staram się lecieć na księżyc czy wyjeżdżać do Afryki, tylko staram się fotografować to, co jest tu i teraz. Nasze to zwyczajne tu i teraz, które nas na co dzień otacza. Nie wyszukuję sobie cudów, bo uważam, że nie mniej wartościowe jest to, co widzimy na co dzień. I stąd te wszystkie rzeczy, które pojawiają się w książce, w albumie, to jest ta nasza przyziemność, nasza codzienność. I ja uważam osobiście, i nie tylko ja, mnóstwo ludzi tak myśli, że te rzeczy są szczególnie warte uwiecznienia, bo większość z nas je niestety pomija. A to w takiej sytuacji żyjemy, tak jak jest, tu i teraz.
No właśnie w tych kadrach widać, że gdzieś tam obserwując ten świat, każdy z nas widząc pewne sytuacje na ulicy, gdzieś, gdzie się poruszamy, widzi pewne sytuacje i czasami się zastanawiamy, aczkolwiek w prozie życia nie mamy zbyt często możliwości, żeby zastanowić się na przykład nad osobą, która siedzi na zatłoczonym chodniku, gdzie jest pełno ludzi, a ona po prostu, tutaj jest takie zdjęcie, dorosły facet, obok niego kilka psów i to pewnie jedyne stworzenia, które tak naprawdę są bliskie jego sercu, bo pewnie w życiu bliskich osób na co dzień nie ma. I to są właśnie tego typu przemyślenia, że tutaj są także te radosne chwile, ale także pokazujesz tymi zdjęciami, że no życie nasze i także osób nas otaczających gdzieś tam w naszym otoczeniu, te życie to nie zawsze jest po prostu kolorowy film i piękna bajka.
I ten czarno-biały film też warto pokazywać. Wspomniałeś o zdjęciu człowieka z psami, prawdopodobnie bezdomnego człowieka. Jest zdjęcie człowieka z radiowozem również siedzącego na chodniku. Wiesz co, to nie jest, to jest jedna strona medalu taka, że twierdzimy, że się spieszymy, że się nad tym nie zastanawiamy, a drugą stroną medalu jest to, że przyznajmy szczerze, wstydzimy się na przykład zwrócenia uwagi czy zainteresowania się takim człowiekiem, tak? Nie chcemy tego widzieć często. Nie chcemy widzieć faceta przy śmietniku, nie chcemy widzieć brudnego dziecka zasmarkanego, czy tak jak wspomniałeś, człowieka, którego jedynym towarzyszem jest 5 psów i kartony przy śmietniku, tak?
No właśnie tutaj widać na przykład wycieczka jadąca, zwiedzająca pewne miejsce i gdzieś tutaj nieopodal za zakrętem tak naprawdę są ludzie, którzy po prostu szczęścia w życiu nie mieli i gdzieś tam w tych kadrach jednak ich pokazałeś i to także jest ważne, żebyśmy w końcu zaczęli się chociaż od czasu do czasu zastanawiać nad tym, co nas otacza.
Ale niemalże.
Wiesz, ważne jest, ta kwestia też jest w albumie poruszona. Ważne jest, żeby fotografować tych ludzi, nie mącąc ich świata, nie zakłócając ich spokojnego życia. Jest wielu ludzi, którzy napada ich z aparatami fotograficznymi. Nie powielajmy tych stereotypów, nie powielajmy tych negatywnych nawyków. Pozwólmy tym ludziom zachować godność. I też wspominam o tym, to jest ważne, żeby nie mieszać ludziom w ich świecie. Wejdźmy w niego, zajrzyjmy, uwiecznimy, żeby ci ludzie też mieli szansę pozostawienia po sobie śladu takiego materialnego w postaci fotografii na ziemi, ale nie psujmy im ich świata.
No właśnie to, co jest tutaj ważne i wydaje mi się to, co jest wartością tych zdjęć i tej książki, to to, że te kadry są naprawdę naturalnie uwiecznione, że tutaj nie znajdzie się sztuczności, jakichś takich sztucznych zachowań, które gdzieś tam być może jeszcze zbyt, zbyt pobieżnie to ujrzałem, ale ludzie, których uwieczniłeś na tych zdjęciach, wyglądają na osoby, które jakby nie zauważały kadru, nie zauważały obiektywu twojego aparatu.
Znajdzie się. Jest jedno zdjęcie spreparowane w studio, ale to każdy czytelnik, każdy, kto zechce zerknąć do książki, bez trudu je odnajdzie. Ale tego wymagała treść, żeby to akurat zdjęcie skomponować, spreparować, że tak powiem, studyjnie. Każdy bez trudu odszuka to, które nie jest naturalną sytuacją. A to już zostawiam. Zostawmy to już oglądającym.
Michał, do kogo tak naprawdę kierujesz tą książkę? Kto powinien tą pozycję odnaleźć? Kto powinien poświęcić trochę swojego czasu, żeby obejrzeć te zdjęcia, przeczytać te wpisy, no i zastanowić się nad tym, co tutaj jest pokazane?
Ja myślałem o tym już na samym początku, do kogo to ma być adresowane. I dobrze wiem, do kogo tą książkę adresuję. Adresuję do ludzi, którzy odrobinę bardziej niż przeciętnie są wrażliwi na drugiego człowieka, na obraz, na treść. A w szczególności do ludzi, którzy fotografują czy chcą fotografować. W szczególności. Ale tak jak powiedziałem, ogólnie do ludzi, którzy przejawiają jakąś wrażliwość artystyczną troszkę większą niż przeciętna.
Ale uważasz, że każda osoba jakby może fotografować, każdy może robić dobre zdjęcia, bo mówisz, że to jest także skierowane do osób, które chciałyby robić zdjęcia, które chciałyby uwiecznić te kadry.
Pewnie, że każdy może fotografować dobrze, lepiej i jeszcze lepiej. A wspomniałem, że kieruję w szczególności do osób fotografujących, dlatego że chciałbym, tak jak wspomnieliśmy przed chwilą, żeby kilka dobrych nawyków wchodziło ludziom w krew. To właśnie nie wchodzenie z butami w cudzy świat, uwiecznianie, ale nie burzenie. Wiesz, dzisiaj jest Sporo krzywdy wyrządzono fotografującym, nawet tym pozytywnie próbującym swoją robotę robić. Są na przykład środowiska, gdzie człowieka z aparatem wita się niechętnie. Tak? Chociaż no wyobraźmy sobie sytuację. Jesteś na ulicy i ktoś próbuje zrobić ci portret z odległości, nie wiem, 1,5 metra czy metra. Jakie będzie twoje odczucie?
No właśnie to ja się z tym często spotykam. Jest to spięcie, jest takie, jest nienaturalność pewna, jest dyskomfort na pewno.
No jest napięcie, tak? Pierwsze, oczywiście, oczywiście. A jak było 100 lat temu?
No ciężko mi powiedzieć.
100 lat temu człowiek z aparatem był gościem witanym z otwartymi rękami. Każdy chciał być uwieczniony, gdzieś zostać zapisanym dla potomności. Dzisiaj, kiedy ta technika jest dla nas dostępna od tak, każdy może fotografować każdego, z jakiegoś powodu nie chcemy tego robić, tak? Chcemy, każdy z nas ucieszy się, o fajnie, jestem w albumie, jestem w książce, ale w momencie, kiedy to powstaje, taki stosunek jest niesprzyjający tej pracy. Warto pracować w taki sposób, żeby to zmieniać. Nie wiem, trochę się chyba teraz zakręciłem, może niezrozumiale to powiedziałem, ale zależy mi bardzo na poprawie wizerunku ludzi z aparatem w ręku.
No to jak pracujesz? Jeżeli podchodzisz, uwieczniasz starszą osobę na zdjęciu na przykład, podchodzisz do niej przed zdjęciem, no wtedy już często już nie da się zrobić naturalnego ujęcia.
Bardzo różnie. Tak, ale we wszystkim pomaga jakaś, wiesz, kultura elementarna wyniesiona, że tak powiem, z domu. Prosty uśmiech, jakieś życzliwe spojrzenie, nawet gest. Ręką, głową i naprawdę można stopić lody i poradzić sobie z takimi rzeczami. Pewnie, że są sytuacje, których nie przeskoczysz, tak? Ale trzeba próbować.
Czy to także będzie dobra pozycja dla nastolatków, którzy gdzieś tam są, myślę, trochę oderwani od tego, co mówisz, no bo dla wielu tak naprawdę pewne wartości, pewien szacunek do otaczającego świata ma się często wrażenie, jakby nie istnieje, więc tutaj jakby może jakieś przemyślenie, refleksja, jak myślisz?
Wiesz co, nie zgodzę się. Nie zgodzę się, bo to jest stawianie młodzieży pod jedną ścianą, a tak, ale wiesz co?
Nie mówię o wszystkich oczywiście, nie? Mówię o tym stereotypie, który gdzieś tam w głowach często jest utrwalony. Często mamy właśnie tego typu, jesteśmy świadkami pewnych rozmów i często u osób starszych, którzy mówią, że a młodzież taka i taka, że kiedyś to młodzież była taka.
Mhm.
I właśnie mówię o tym stereotypie, to nie jest oczywiście mój stricte pogląd na tą sprawę, tylko o tym, że tak niestety młodzież została postrzegana.
Pewnie tak, ale wiesz co, ja mam swój pogląd na tą sprawę. Spotykam młodzież i to też pewnie nie jest miarodajne, bo to jest pewien procent takiej aktywnej młodzieży, która gdzieś pojawia się na warsztatach na przykład fotograficznych, które mam czasami szczęście prowadzić. I powiem Ci z optymizmem, że wystarczy czasem 2-3 zdania powiedziane do takich ludzi i oni potrafią się otworzyć, potrafią współpracować, potrafią działać. Na szczęście nie spotykam takich, których nie da się w jakiś sposób do współpracy pozyskać.
Czyli odpowiednie wzorce.
Może. I własny przykład.
Czyli im także polecamy tą książkę.
Oczywiście. <laughs>
Michał, każdą książkę, aby wydać, trzeba znaleźć na pewno dużo czasu, mieć dużo pomysłu, no ale także są potrzebne osoby, instytucje, które po prostu pomogą sfinalizować pewien etap.
Nazywajmy rzeczy po imieniu, sfinansować.
Tak, sfinansować, dokładnie. To jest brutalne, no ale bez tego nie ma możliwości, no i też nie każdy ma to szczęście, że mu się tych sponsorów uda pozyskać, bo jak zaczynamy chodzić gdzieś po różnych firmach, no to niestety nie zawsze firmy te pieniądze chętnie wydają, bo niestety jeżeli kogoś nie znają albo za mało, może są nieufni, nie wiem jak to nazwać, ale nie zawsze chcą pomóc.
<laughs> Niestety mówmy otwarcie.
Tobie się udało, uzyskałeś sponsorów, kto ci pomógł i kto najbardziej jakby się przyczynił do tego, że jest ta forma.
Tak, wiesz co, zaraz sobie powiemy, kto pomógł. Nie było łatwo, ale też nie było tragicznie trudno. Samo wymienienie sponsorów byłoby trochę spłyceniem jakby zagadnienia. Spotkałem naprawdę wielu ludzi przychylnych, chętnych pomóc, bez których rzeczywiście nie miałbym możliwości wydania tego albumu i którym serdecznie, serdecznie, serdecznie naprawdę dziękuję. Nie wymieniam was z imienia i z nazwiska tylko dlatego, że obawiałbym się kogoś pominąć albo wymieniłbym w kolejności, ktoś mógłby pomyśleć, że jest ważniejszy czy mniej ważny. W żadnym razie wszystkim wam serdecznie dziękuję. A co do sponsorów, którzy wyłożyli rzeczywiście pieniądze, które pozwoliły sfinalizować album, to oczywiście, tak jak mamy na tylnej okładce, to jest oczywiście miasto Malbork, to jest przedsiębiorstwo Nogat. Serdeczne dzięki. Jagoda Photosession, kolega fotograf, który prowadzi studio fotograficzne i zechciał też dołożyć się finansowo. No i oczywiście TV Malbork, tak?
Z Michałem współpracujemy od bardzo długiego czasu. Myślę, że tutaj stąd też ten przychylny adres właściciela. Michał, ważne jest także to, żeby gdzieś album, zdjęcia książki można było umiejscowić. Ważne jest także to, żeby ktoś to dystrybuował, więc gdzie możemy znaleźć Twoją książkę, co musimy zrobić, żeby właśnie stać się szczęśliwym posiadaczem tego egzemplarza, takiego egzemplarza.
Już tłumaczę. Oczywiście. Mechanizm jest bardzo fajnie zorganizowany przez wydawcę. Wydawcą jest warszawska firma wydawnicza. Również pozdrawiam z tego miejsca serdecznie. Wszystko jest świetnie zorganizowane. Wystarczy w Google wpisać tytuł książki Fotoprzemyślenia nad pięćdziesiątką i z całą pewnością znajdziemy szereg księgarni internetowych, gdzie możemy sobie poprzez kliknięcie kuriera, paczkomat taką książkę znaleźć za swoimi drzwiami od pukającego do drzwi kuriera.
Osobiście uważam, że warto znaleźć gdzieś tam te parę złotych i znaleźć także chwilę czasu, żeby w pewnej refleksji i nie w pośpiechu to wszystko, co tu jest, i użyję tego słowa świadomie, przeanalizować i przemyśleć, bo są to przemyślenia dorosłego człowieka, dorosłego faceta, który po prostu w tej książce pokazał nam kawał swojego życia i wydaje mi się, że warto troszeczkę czasu spędzić nad tym, żeby się zastanowić, co chciał nam tak naprawdę pokazać. Pewnie każdy z Państwa co innego z tej książki wyniesie, ale dla osób chętnych, które by chciały tą pozycję otrzymać jak najszybciej, Michał zgodził się jedną książkę przekazać na konkurs. I żeby było łatwo, sam Michał powiedział, że nie chce, żeby tutaj zadawać trudnych pytań, więc teraz oglądając ten materiał szybko szukamy numeru telefonu do naszej redakcji. Kto pierwszy zadzwoni do nas i powie, że dzwoni właśnie w sprawie książki Michała Statkiewicza, ten będzie mógł ją odebrać w naszej redakcji. No i zapoznać się z tym, co Michał chciałeś tu przekazać. Raz jeszcze dziękuję Ci za to, że odwiedziłeś naszą redakcję, za rozmowę. No i życzę chyba, myślę, że na pewno będzie dobrego odbioru, no i kolejnych owocnych lat pracy, żeby po prostu...
Kolejna rzecz w przygotowaniu, także no może za szybko, żeby o tym mówić, ale powstaje kolejna Spora rzecz, spora rzecz, a to myślę, że przy następnym.
Ta sama forma, mniej więcej coś podobnego. Mówimy o książce oczywiście.
Nie, to jest książka, w której troszeczkę zajrzałem do siebie, a chcę teraz zrobić coś, co przybliży mieszkańcom i turystom takie elementy, które wszyscy pomijamy, a są równie, jak nie bardziej dla nas wszystkich cenne niż malborski zamek czy nasze piękne miasto. Chcę zrobić album, nie róbmy tajemnicy, ok? Buduję album na temat naszej rzeki, naszego lasu. Cały rok fotografowania w różnych porach dnia, nocy, roku i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mnóstwo roboty. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Materiał fotograficzny na pewno będzie przygotowany już w lipcu i znów wędrówka od drzwi do drzwi. Pan pomoże, pani pomoże. Zobaczymy. Póki co cieszę się z tego, co się udało.
Więc polecam, żebyśmy najpierw zaczęli od tego albumu, bo trzeba się spieszyć, bo jak widać, już Michał chyba jasno powiedział, dlaczego nie ma czasu na internet i telewizję. Po prostu ciężko pracuje, abyśmy te efekty mogli później oglądać w tego typu finalnym efekcie. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Dziękuję, Michał.
Ja dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
TVRegionalna24.pl, TV Malbork, TV Sztum, Żuławy i Mierzeja 24.pl. To my tu kręcimy.